To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W drugiej części Dawid Augustyn, redaktor naczelny F X M A G. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze.
Kontynuujemy temat z pierwszej mhm. części. Konflikty zbrojne, napięcia polityczne i militarne, a rynki finansowe. Związek jest wyraźny i ścisły?
Coś, co spekulanci lubią chyba najbardziej, bo w zasadzie to, co się dzieje z konfliktami, pierwsze, na co się przerzuca, to rynki finansowe. Te impulsy, zmienność to jest coś, czego spekulanci szukają, a coś, na co opinia publiczna patrzy tak trochę na dwa razy, na zasadzie, że to może być nieetyczne, no bo jak zarabiać w momencie, kiedy pojawia się kryzys czy konflikt zbrojny. To nie są łatwe tematy, ale na pewno potencjał, o czym mówi historia, e, pokazuje, że warto się zainteresować inwestycjami w momencie, kiedy jest nieciekawie.
Mówi nam o tym historia pierwszej, drugiej wojny światowej, drugiej, koreańskiej, wietnamskiej.
Mówi nam, mówi nam historia całego dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, bo jeżeli popatrzymy na przykład na historię pierwszej i drugiej wojny światowej, w tysiąc dziewięćset czternastym roku, czyli w momencie, kiedy wybuchła nam pierwsza wojna światowa, to indeks Dow Jones zanurkował o trzydzieści procent, kolejne sześć miesięcy e, giełda została zawieszona, ale już rok później mieliśmy największe historyczne roczne wzrosty indeksu Dow Jones, bo wzrósł o osiemdziesiąt osiem procent. W skali całej pierwszej wojny światowej indeks amerykański Dow Jones wzrósł prawie o dziewięć procent. W przypadku drugiej wojny światowej, która trwała troszeczkę dłużej, mówimy tutaj o wzrostach na poziomie średnio rocznie o siedem i osiem dziesiątych procent, więc dalej ten optymizm na rynkach nie znikał.
No ale Amerykanie w czasie drugiej wojny światowej zaangażowali byli w wojnę, która się właściwie nie działa na ich terytorium.
I to jest ważna rzecz. I to jest ważna rzecz, jeżeli chodzi o amerykańskie indeksy. Jeżeli mówimy tutaj o niepokojach, które dzieją się poza Stanami Zjednoczonymi, to rzeczywiście wojna może być dobrym impulsem do tego, żeby kupować. Zresztą na giełdzie jest to powiedzenie, że kupuj wojnę, sprzedawaj pokój. Natomiast jeżeli popatrzymy na takie wydarzenia, jak na przykład atak terrorystyczny na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku, w dwa tygodnie indeksy amerykańskie stopniały o około piętnaście procent. Więc znowu to jest pokłosie kolejnych działań, które były później w Iraku zapoczątkowane w dwa tysiące trzecim roku, ale reakcja giełdy zupełnie inna, ale też otoczenie rynkowe było inne. Zaledwie rok po pęknięciu bańki internetowej, więc wojna wojną, ale tak jak w ekonomii mamy to założenie ceteris paribus, czyli że możemy przeanalizować jeden, jak jeden czynnik wpływa na daną sytuację, ale niestety tych czynników oprócz wojny, na przykład w Zatoce Perskiej czy na Bliskim Wschodzie, jest masę.
Wojna w Wietnamie, Amerykanie oczywiście też Prowadzili działania daleko od swoich granic, ale bardzo byli w nią uwikłani.
Tylko że wojna w Wietnamie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty zakończyła się tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, no i indeksy również rosły, tylko że tempo już nie było tak dobre, bo tempo było na poziomie około pięciu procent, czyli mniej niż średnia. Ale ważna rzecz jest taka, że my wyciągamy wnioski, możemy mówić tutaj o tej takiej długoterminowej perspektywie, ale od ostatnich kilkudziesięciu lat skład indeksów zmienił się ogromnie. Przecież początek dwudziestego wieku to mamy głównie przemysł ciężki, e, transport typu kolej, więc siłą rzeczy działania wojenne napędzają te segmenty. Teraz wojna to nie jest ta wojna jak pierwsza czy, czy druga wojna światowa, tak? Zupełnie inne sektory powinny, nazwijmy to, kwitnąć, chociaż wiem, że to nie jest dobre słowo, jeżeli mówimy o kwestiach wojny.
No właśnie, jakie aktywa powinny być na pierwszym planie w, w obliczu wojny czy w obliczu napięć militarnych, które mogą do wojny doprowadzić?
Przede wszystkim fajnie i zawsze dobrze reagować będzie złoto. Czyli mówimy tutaj o tych aktywach, które rozumiane są jako te bezpieczne przystanie. Złoto, srebro.
Widzimy, widzimy to w ostatnich dniach.
Dokładnie.
Przy tym konflikcie złoto najmocniejsze od siedmiu lat, pallad najmocniejszy w historii.
Ale to pytanie, czy złoto jest tak mocne, czy dolar zaczyna mocno tracić na wartości? Bo znowu te ataki, które obserwujemy, to moim zdaniem ta gra polityczna jest tak oczywista, że nie sposób nie przyznać trochę pod kątem strategicznym Trumpowi racji. Natomiast uważam, że trochę zbyt wcześnie, bo historia też pokazuje, po pierwsze, w dwudziestym pierwszym wieku zawsze dochodziło do, w Stanach Zjednoczonych do reelekcji, ale mówimy tylko o dwóch sytuacjach, bo mamy prezydenta Busha i prezydenta Obamę, więc to jest trochę zbyt mała próbka danych. Natomiast to, co jest ważne, to to, że w przeciągu tego dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku tylko dwa razy zdarzyło się, że zmieniony został prezydent w trakcie, gdy prowadzone były działania wojenne. W czterdziestym piątym podyktowane było udarem mózgu i śmiercią prezydenta i Kennedy w sześćdziesiątym trzecim, ale tam było jeszcze pokłosie konfliktu kubańskiego. Ciekawie. Giełda.
Giełda w Warszawie i wpływ konfliktu na Bliskim Wschodzie na, na, na nasz rynek giełdowy.
Giełda. To pytanie, to pytanie jest bardzo proste, jest zerowy i zerowy będzie. Bo niestety, ale ciąży giełdzie przede wszystkim kwestie polityczne i to, jak wygląda nasz rynek kapitałowy i to, że nasz P K B, nasze P K B rośnie nie dlatego, że inwestujemy więcej na przykład na, na rynku kapitałowym, ale głównie dlatego, że zwiększają się bardzo mocno wydatki budżetu państwa, tak? Więc to, to tak na dwa razy. Wpływu bezpośredniego nie ma. Jest oczywiście polityczny taki, że Będziemy na pewno zaangażowani w te działania wojenne, natomiast to na nasz parkiet nie powinno się przełożyć.
Mam takie wrażenie, że cały czas na giełdę papierów wartościowych w Warszawie wpływ ma jedno wielkie tąpnięcie z dwa tysiące ósmego roku, kryzys światowy.
<laughs> Nie podnieśliśmy się potem.
Nie, nie podnieśliśmy się. I, i, i te wszystkie konflikty zbrojne, które są po drodze, rzeczywiście nie mają tutaj żadnego znaczenia.
Ale nasz rynek nie... Od ostatnia dekada to w Polsce przede wszystkim dla inwestorów indywidualnych króluje rynek nieruchomości i nie ma co się dziwić, szukają Polacy bezpiecznych aktywów, a nieruchomości za takie też są uważane.
Ale żeby już zamknąć temat G P W, czy dwa tysiące dwudziesty rok nie będzie wreszcie dobry dla tego rynku?
Moim, zda- moim zdaniem
Niektórzy twierdzą, spółki małe i średnie mają szansę. Będzie jednak jakiś dopływ pieniędzy z programu emerytalnego, tego no, nowego P P K.
P P K, jeżeli chodzi o pracownicze plany kapitałowe, to, to będzie mo- bardzo mocno rozłożone w czasie. To po pierwsze. Po drugie, Polacy od razu nie zgromadzą wielkich oszczędności w ramach pracowniczych planów kapitałowych. W ubiegłym roku było pięć debiutów na warszawskim parkiecie, z czego cztery to było przeniesienie się z New Connect na główny parkiet. To nie wróży dobrze. I najgorsze dla giełdy to nie jest to, że giełda spadnie, ale to, że będzie dalej w konsolidacji. Nie będzie zmienności, czyli czegoś, czego inwestorzy mogą wykorzystać. Bo nawet jakby było tąpnięcie, to za dwa trzy miesiące pojawiłaby się okazja do kupna. A tego nie widać nawet na horyzoncie.
To na koniec jeszcze rozwijamy myśl kupuj wojnę, sprzedawaj pokój. Czy rzeczywiście to jest tak, że gdy media informują czasami przesadnie, czasami panicznie o konflikcie, o, o możliwym konflikcie, to trzeba się bardziej angażować na rynkach?
To jest tak, że w momencie, kiedy pojawia się informacja, a my już pozycji nie mamy, nie powinniśmy jej gonić. Czyli nie powinniśmy szybko wskakiwać do uciekającego pociągu, dlatego że statystyka pokazuje, że giełda średniorocznie w, w, w okresie konfliktów rośnie i powinna rosnąć. Natomiast jeżeli popatrzymy tylko i wyłącznie day tradingowo, no to to są zupełnie inne schematy. To nawet media typu Bloomberg, Reuters, Comparic czy, czy nasza skromna redakcja, my nie jesteśmy w stanie nadążyć za tymi oficjalnymi streamami, na przykład Donalda Trumpa, który wydaje oświadczenie i musimy do tego źródła dążyć, tak? A to nie jest łatwe, to nie jest łatwe, bo reakcje są bardzo często chaotyczne, a w przypadku między innymi surowców, oprócz tego, że domyślanie się, że złoto pójdzie w górę, to analiza popytu i podaży jest kosmicznie ważna i zrozumienie instrumentu, na, których funkc- na którym funkcjonujemy.
Dawid Augustyn, redaktor naczelny F X M A G. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
To byli artyści rynków. Mówiliśmy dzisiaj o wpływie konfliktów politycznych, zbrojnych, militarnych na rynki finansowe. Następny odcinek Artystów Rynków za tydzień, w czwartek, jak zawsze. Do zobaczenia. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading.